Pan pracuje jeszcze, czy już kurde nie?
Ja jestem na L cztery, ponieważ
Rozumiem, szkoda.
potraktowali mnie tak troszkę jak potraktowali i cóż no.
No i dobrze. No i dobrze, że tak samo pan ich potraktował, że tak powiem.
Powiem szczerze, zrobiono mi niezłe, że tak powiem brzydko, nie?
Tak trzeba robić. Po chamsku, po chamsku.
Tak.
A, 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 koło dupy.
Tak.
No, no to bardzo pięknie, kurde. No i jak to jest. A tam, to dogadać, nie?
No słabo, nie?
Słabo, nie? Czyli co, nie, bo licz, myślałem, że może coś jest ten, na tą piastowską na trzy sztuki umówię, nie? Ale kurde, to, to ciężko pewnie.
Na razie jest słabo, nie? No, nie mam jak.
No, L cztery. No dobra, dobra, czyli tam ktoś przyjdzie, albo Miszewski, albo ktoś.
Ja oczywiście walczę tam z, o prawdę, że tak powiem. Tak?
No.
Mam nadzieję, że to się jakoś tam da, no ale no, no.
Ale co, ale to nie, nie, nic, to nie jest związane tutaj, że ktoś z, z tych, z konserwatorów coś tam gadał, czy coś takiego, chyba nie, co?
Jest.
Jest, aha.
Mhm.
Czyli no ludzie są chorzy, kurde, nie?
Mhm. No.
Kurwa, nie wiem, to jest, ja pierdolę.
No.
Chorzy, chorzy, zamiast się, zamiast, wiesz, cieszyć się, że kurde przychodzi normalny gościu, kurde, na badanie, a nie jakiś, kurwa, co tam grzebie nie wiadomo, kurwa, w czym.
No.
Wiesz, to, to, to robią sobie jeszcze pod górkę. Ja nie kumam tego. Dla mnie to takich inspektorów jak, jak ty to powinno być więcej, kurwa.
No ale to widzisz, to musiało...
Wiesz, to jest w moim interesie, że ja se, ja se to dopilnowuję to urządzenie, tak? A nie, że mi przyjdzie tam ktoś i mi, kurde, wiesz, teraz i po badaniu jeszcze bardziej ma rozwalone urządzenie niż przed, kurwa, nie?
Znaczy moim zdaniem jest tak, że jak przychodzę, przychodzę na urządzenie, to jestem od tego, żeby was naprowadzać, tak?
Nie. No.
Jak jest dobrze, to mówię jest okej.
No tak jest. No pewnie.
Jak jest coś do poprawy, to mówię poprawcie, a jak jest total dupa, no to wtedy, wtedy się zaczynamy, że tak powiem, kopać, tak?
No tak. Tak.
Delikatnie rzecz biorąc. No ale dopóki nie ma taki, takiego powodu, to nie ma powodu, żeby konserwatora gdzieś tam no, szargać, tak?
No to po co grzebać? No mówię, no to mówię, no to to już to wszystko przez tego kurwa waszego szefa chyba, kurwa, nawiedzonego, kurwa.
To jest bez sensu, no.